Czyli generalnie uprawka pożniwna, płytka uprawka, później na zimę jest zostawiona uprawa głębsza. Tu w gospodarstwie jest prowadzona uprawa bezorkowa, więc nie ma, nie ma orki już od ponad dwunastu lat, więc tutaj uprawa jest wszystko bezorkowa. I taka, i taka, takie przygotowane pole zostaje do wiosny. Oczywiście jeśli pola wymagają wapnowania, jeśli pola wymagają jakichkolwiek dodatkowych elementów, tak jak często spotykam się z pytaniami, no to to wapnowanie, jeśli, jeśli jest konieczne na polach, najlepiej zrobić to jesienią, z tego względu, że no jest po prostu też czas na rozsiew, na wymieszanie gleby i takie przygotowane po prostu stanowisko już też te wapno jest aktywne, tak? Czyli ta reaktywność tego wapna kilka miesięcy, zawsze przez okres zimowy jest troszkę więcej tej wody, więc już możemy liczyć na to, że to wapno będzie, będzie działało. No bo wiadomo, że w Polsce na różnych glebach siany jest ten owies, więc trzeba na to, na to zwrócić uwagę.